Witam wszystkich na moim vlogu. Eee, moja fryzura nie wygląda tak bez powodu. Ogólnie to, co się teraz dzieje w Anglii, to jakaś masakra. Nie wiem, czy tutaj to wyostrzę. Jest to w taki sposób. To są moje ule. Wszystko zostało zmiecione z powierzchni ziemi. Znaczy jest na ziemi, ale w innym miejscu. Szkody, szkody będą całkiem duże. Ja zaraz wyjdę na dwór, żeby pokazać, chociaż też nie jest to pewnie za mądry, e, za mądra decyzja. W tej chwili wieje tak, że głowę może mi urwać przy wyjściu na dwór, ale postaram wam się co nieco pokazać. Postaram się nie stracić głowy, ale ogólnie to pokażę wam mniej więcej, co tutaj się dzieje. Jest naprawdę masakra. Nie byliśmy przygotowani na taki wiatr. Niby wiedzieliśmy, że coś będzie, ale nie wiedzieliśmy, że będzie tak źle. Pierwsze poleciały te beczki, no ale te beczki to była norma, one były tutaj, nie były zabezpieczone, więc się tego spodziewaliśmy. To runęło dziesięć minut temu może. Czy moje ramki, wszystko poleciało. One były tutaj postawione. One miały być później, w późniejszym czasie właśnie jakimiś pasami spięte. No ale w późniejszym czasie ogólnie eh, ramki się trochę pomarnowały, mm, korpusy popękały. I znowu szkody, znowu szkody. Tutaj wszystkie te styropianowe ule, wszystko wszędzie, węza leży, jest ogólnie masakra, jest masakra. Teraz wiaterek troszeczkę ustał, dlatego, bo było naprawdę znacznie gorzej. Wiatr trochę ustał, więc pozwoliłem sobie wyjść. Ale sprawa jest naprawdę, no jest źle. Części od uli leżą nawet tam daleko w polu. Tutaj jest pasieka, ona, yy, no tutaj jest, no kiper, po prostu kiper. Jeden wielki kiper. Ja tutaj postaram się coś ustawić, ułożyć z powrotem, ale nie jest to łatwe. Wiatr wieje, zobaczcie, zwiało, tutaj pszczoły widać. Bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Ja wrzucę, narzucę na nie teraz jakiś dach. Zobaczcie, to nie jest proste. Nawet, nawet ule, w których była cegła, tu była cegła, ona jest tutaj. Cegły nam też wszystko leci. Jest masakra jakaś. Jest masakra. Jest strasznie zimno, bo jest pięć stopni Celsjusza. Zobaczcie, to wszystko w polu fruwa. Dach od ula jest nawet tam po drugiej stronie drogi. O kurde.
Masakra jakaś. Tutaj jest jeden wielki, jeden wielki kiper. Kurczę, coś mi zamazało, czekajcie. Coś mi zamazało, jakaś kropla wpadła. Obiektyw. I teraz co się dzieje w ogródku? W ogródku też nie lepiej. Tutaj już też spore straty. E, pierwsze no to czy ten domek, on oczywiście poleciał pierwszy. No i następne to nasze gazebo, które no runęło na naszych oczach. Najpierw poczuliśmy taki drgnięcie domku. Takie uderzenie, uderzenie tego wiatru, później zobaczyliśmy te drzewa się ruszające, no i później te gazebo, e, gazebo poleciało. Zabezpieczyliśmy je, związaliśmy, żeby... No ale no nie, no po prostu poleciało, ruszało się praktycznie przez całą noc. Nie wiem, czy to jest naprawialne, ale zobaczcie, to jest pogięte, więc podejrzewam, że będzie bardzo, bardzo ciężko to naprawić. E, no przed chwilą tutaj latało wszystko, bo w tym domku były jakieś tam rzeczy dzieciaków i to wszystko, zobaczcie, co tam się dzieje. I to wszystko, wszystko po prostu poleciało. Dobrze, że tutaj jest ten płot, ta siatka. I ta siatka to troszeczkę wszystko zatrzymała. Na farmie tak samo. Kosze, wszystko, wszystko fruwa. E, antena, dobrze, że ona jest niepotrzebna. Już nie jest nigdzie podłączona, ale ona też już raczej wygląda na taką, co miałaby spaść. Na tym całym polu porozrzucane są części uli. Pustych i nie tylko. Byłem już kilka razy to zbierać, teraz było przed chwilą takie uderzenie porządne, kolejne, które właśnie przewróciło między innymi e, to gazebo i przewróciło, które przewróciło tamte ule za domkiem. Samochód chyba tutaj jest bezpieczny. Nie ma e, za bardzo co na niego upaść. Tak to wygląda. Tak to wygląda niestety. Trzeba zaraz to jeszcze pozbierać, ale też nie chcę już tego układać jedno na drugie, bo, bo to nic nie da. Bo to dalej spadnie. Musiałbym to czymś pozwiązywać, jakimiś pasami. To jest chyba najmocniejszy wiatr, jaki, jaki mnie tutaj spotkał, odkąd jesteśmy w Anglii. Zobaczcie. Tam w ogóle strach jest iść. Właśnie jeszcze zamknę bramę, bo tą bramą też może za chwilę majtnąć i jej nie będzie. Tak więc uciekam do domu, bo mi głowę urwie.
Z tymi włosami to tak trochę humorystycznie, ale do śmiechu nam tak wca- naprawdę wcale nie jest, nie? No bo co chwilę słyszymy, coś leci.
No wcale.
No to gazebo i te ule bolą. To najboli najbardziej. To będą bardzo...
No to wszystko straty, nie? Tak naprawdę.
Tak, to będą bardzo duże straty. Tutaj jest parę połamanych uli, to, to jeszcze nie będzie tak źle, ale bardziej chodzi o ule, które są gdzieś tam z pszczołami. No i pewnie ten wiatr to wszystko wymęczy. Ja tam zakrywałem to ile mogłem, ale to wszystko po prostu lata, fruwa wszędzie dookoła, tak więc ciężko, ciężko. Byłem tam już chyba dzisiaj trzy razy. Teraz był chyba trzeci raz. Teraz było chyba takie najmocniejsze uderzenie, nie? No bo poleciał...
Tak, no tak jak te, jak te gazebo poleciało.
Tak, poleciał domek, poleciał właśnie domek. Jeszcze idziemy sobie tutaj przed... żeby nie wychodzić na zewnątrz.
Ja go przytargałam, bo był tam już na płocie się zatrzymał.
Domek był też na płocie?
No.
No, domek był już na płocie. Gdyby nie ten płot, to byśmy tego wszystkiego nawet nie znaleźli, bo tam później są krzaki, rów i to by dalej leciało na pole.
O Jezu, pewnie. No wszystko, praktycznie wszystko na tym płocie takiego się zatrzymało, nie?
Tak.
To ja to pozbierałam.
Tak więc tylko dlatego, że ten płot jest, to to wszystko gdzieś tutaj u nas zostaje, bo tam już gdzie są ule i jest otwarte pole, to części uli są y, już po drugiej stronie drogi w ogóle, tak więc nawet ich teraz nie zbieram, bo to jest w ogóle niebezpieczne, żeby iść do tych drzew tam. E, będę musiał po prostu w poniedziałek, bo dopiero w poniedziałek ten wiatr będzie słabszy. Wy ten odcinek zobaczycie już długo powietrze.
A mieliśmy takie plany na dzisiaj.
Długo powietrze, zobaczycie ten odcinek, on taki trochę niespodziewany, ja dzisiaj nagrywałem inny odcinek, ale yy, mieliśmy dzisiaj fajne plany, Arleta miała swoje, ko swoje kolejne vlogi nagrywać na kanał.
Ja miałam jechać.
Yy, no, Arleta miała jechać, gdzie miała jechać?
Yy, no do Nantwich miałam jechać, nie?
No, Arleta miała jechać gdzieś tam vloga z na Twitch nagrać. Yy, ja, yy, ja też miałem jechać do fryzjera. Przydałby mi się, jak widzicie. No ale, no ale bez szans. No, to znaczy da się.
Jeszcze rano tak myślałam, że może wiesz, przejdzie i tak po południu czy coś, wiesz, ruszymy, nie? Się zbierzemy, ale jest coraz gorzej.
Tak, w pewnym momencie była szansa. Tak, była w pewnym momencie szansa, że jeszcze pojedziemy. Ale nie, nie ten, nie, nie ma, nie ma najmniejszych szans teraz. Normalnie za bardzo wieje, jest duże ryzyko.
Nie, to już wiesz, trochę.
Ja nawet dojechałem wcześniej, wyjechałem stąd, żeby zobaczyć, co się dzieje dookoła, ale jak był słabszy wiatr. Ale niedawno uderzyło tak, że Arleta się pyta jechać, ja mówię, że już, no już tak nie za bardzo, że wiatr już jest naprawdę tak przesadnie, przesadnie mocny, a tym bardziej, że tutaj te drzewa, no drzewa rosną wszędzie przy drogach, więc no więc pewnie mogłoby coś spaść na samochód.
Nie, no to już.
Scott już ma też stratę, jego Jaguar dostał gałęzią z przodu, ma wgniecienie. Nie jakieś duże, no ale nie wiem, taką maskę naprawić, no to pewnie parę stówek w Jaguarze, no może nawet i więcej.
Masakra. No właśnie.
Eee, tak więc każdy dzisiaj straty, dzisiaj nie jest dobry dzień. No, przez tą szybę za bardzo nie widać. Ale ja już je tak zostawię, bo te korpusy od uli są bezpieczniejsze leżąc tak na ziemi, niż jakbym je teraz podniósł. I byłoby ryzyko, że one spadną jeszcze raz. Kiedyś tak miałem w sumie.
W ogóle byłoby bezpieczniejsze, jakby one wszystkie leżały.
Że jakby one wszystkie leżały na ziemi, nie? Kurde no, masakra jakaś jest. I nie wiem, czy, nie wiem, czy wy, nie wiem, czy wy to słyszycie.
Trzeba kupić następną kabinę.
To jest ogólnie... Kto kiedyś też nam mówił, że przy, przy wietrze w takim domku się nie da wytrzymać. No to się da wytrzymać. Nie wiem, czy wy teraz to słyszycie. Oczywiście słychać szum na zewnątrz. On tak czasami lekko się ruszy. Jak było takie te pierdyknięcie, jak się gazebo przewróciło, to tak aż to tak było czuć, jak się ruszył, nie?
Jak siedzisz... Jak siedzisz przy ścianie, to czuć tą ścianę, jak ona tak, wiesz, się rusza, nie?
Tak, tak, ale to nie jest aż tak y, mocne. Teraz wam pokażę, jak to wygląda na zewnątrz. No to jest... Yy... Zresztą byliśmy przed chwilą na zewnątrz. Na zewnątrz zobaczcie, co się dzieje. Wszystko fruwa. A w środku? Co jak co, ale jest cisza, więc nie jest wcale tak źle podczas y, tych wichur, bo dużo ludzi nam w komentarzu właśnie nas pytało, jak, jak się mieszka w takim domku, e, jak wieje wiatr albo pada deszcz. Jak pada deszcz, to jest trochę głośniej, nie?
No jest.
Jak e, wieje wiatr, też pewnie jest troszeczkę głośniej niż, niż w domu normalnym, ale nie jakoś tak, nie jakoś szczególnie, nie ma jakiejś szczególnie dużej różnicy moim zdaniem, więc... No zresztą, zresztą teraz sami widzicie, jest dobry mikrofon założony. I to jest...
Masakra. Ja jestem tylko ciekawa, czy z tego gazebo w ogóle coś będzie.
Chwila ciszy. No gazebo jest powy...
Że jak to się porozkręca, czy te rurki będą całe.
Gazebo jest... Gazebo jest niestety powyginane.
Te cienkie się powyginały chyba, nie?
Wiesz co, te grube też się powyginały. Wszystko się powyginało. Tak naprawdę niestety. Jeszcze raz te gazebo zobaczę, bo Arleta przeżywa. Ja już je... Ja już po prostu... Chyba trzysta pięćdziesiąt funtów kosztowało, no i poszło, nie? Znaczy można pewnie coś z tego zrobić, ale na śruby to wszystko jest, wiecie. Zobaczcie, jak to wygląda, wszystko jest powyginane. Mieliśmy to lepiej zabezpieczyć, ale co, nigdy nie, tego nie zrobiliśmy, no to nasza wina. Koniec końców. Widzicie, to wszystko to jest powyginane. Patrzcie w ogóle, ile jest wody. Ta woda jest tak praktycznie wszędzie. Wszystkie ulice, tutaj dookoła nas, wszystko jest pozalewane. Podejdziemy sobie tutaj do ogrodzenia. Tutaj powinno być jeszcze w miarę bezpiecznie. Ale ulice, wszystko jest zalewane, masakra, aż się ciężko idzie. No i tutaj na tym otwartym polu, nie wiem, czy to widać, gdzieś tam są moje ule. No i to jest właśnie chyba nie najlepsze miejsce na te ule. Teraz troszeczkę słabiej, to są takie momenty, kiedy wiatr naprawdę zawieje mocno. Mówiło się o dziewięćdziesięciu milach, czyli około stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę wiatr w porywach ma mieć, więc naprawdę dużo. Zobaczcie, co się dzieje. Dzieje się dużo. Idę do domu. Nie mam ochoty już więcej dzisiaj z tego domu wychodzić. Chyba że mi się przewróci. A i tak może być, naprawdę idzie się ciężko. O, tutaj jest tak trochę lżej. Dobrze, że jeszcze nas te kurniki trochę tutaj chronią. I tutaj jest trochę tych drzew, bo tutaj już jest otwarte pole. I jednak te drzewa i te kurniki nas troszeczkę chronią. Domek y, dla dzieciaków nie uległ jakiemuś zniszczeniu. On w ogóle nie uległ zniszczeniu, bo on jest składany.
Więc wszystko okej. Na to wszystko trzeba uważać jeszcze tutaj, jak się chodzi. Tutaj jest tak ślisko, że mogę się normalnie ślizgać jak po lodzie, bez najmniejszego problemu. To Marta pichcisz dla papużek?
Dla papug kroję im, wiesz, to tak. Nie wiem, te peski chyba wydłubię, nie?
<sighs> Nie, pestki bym nie zostawił. Zostawię pestki, no papugi lubią pestki. Niech sobie ten, niech sobie wybierają. Ja widzę, że coś gotujemy. Coś trzeba robić. Ogólnie dzisiaj był plan taki, że nie wiem, przyjadą do nas znajomi, poglądamy sobie Fame, tak, <laughs> mieliśmy Fame oglądać. A na tą chwilę to wygląda tak, że nie ma najmniejszych szans. Na sobota w ogóle to mamy łóżko rozłożone. Ja śpię zawsze na złożonym, ale rozłożyliśmy sobie łóżko już wczoraj, żeby było, żeby było na <laughs> wczoraj wieczorem.
Wczoraj wieczorem.
Żeby na weekend było sobie po prostu rozłożone i wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, że to będzie już takie pijama party, że nie, nie, nie będzie szans, żeby gdzieś po prostu wyjść. No i, no i co, tak spędzimy sobie dzisiaj sobotę. Nie? Bo nie ma innego wyjścia.
No, no nie ma, ja już dzisiaj na gorąco nie jadę.
E, godzina dopiero druga. Sobie coś zjemy, coś jeszcze się e, zje. Może zrobimy dzisiaj live'a, później zrobimy sobie drinka i po prostu usiądziemy i będziemy oglądali telewizor. No bo nic się dzisiaj nie zrobi. E, ja tylko do, ja tylko do tych ulic jakiś czas idę właśnie, żeby, żeby po prostu tam coś uratować.
Już nic się nie wymyśliłem.
Znowu był ul bez dachu. No, ale założyłem, nie? No ale te pszczoły zmoczone, tak więc to nie, nie, nie za dobrze.
A ty tam masz jakimiś cegłówkami to poprzyklejane, czy...
Niektóre są cegłówkami, ale nawet coś z cegłówkami, jak byłem, to cegłówka leżała na ulu, obo- ulu obok.
Kurde. To ten domek przecież on jest taki ciężki, a on normalnie tak oleciał.
No. Ten domek? No, ten domek plastikowy, no. Ten, ten, ten domek właśnie też poleciał nad...
Bo jak go ciągłam, ja go ledwo co ciągłam, to jak ten wiatr, wiesz, jakie to u ciebie sile.
No, no tak. No to jest mocne, no wiesz, powierzchnia, nie? On, on tak naprawdę no niby jest ciężki, bo to jest taki plastik ciężki, taki wytłoczony.
Taki no ciężki.
Ale jednak nie za ciężki. Żeby ten domek podnieść, to naprawdę trzeba się nadźwigać. To, to takie jedna część nawet waży całkiem sporo. No gazebo to wiedzieliśmy, że jest lekkie. To, to tutaj akurat zaskoczenia nie ma, chociaż długo wytrzymało, muszę przyznać. Bardziej baliśmy się o to.
No ja od rana mówiłam, że ja się dziwię, że ona jeszcze stoi, no i...
Tak, tak, no Ryta od rana. Ja też.
Już się, już się nie dziwię.
Ja w nocy, jak właśnie wiało, to się bałem, że gazebo się gdzieś przechyli i uderzy nam w, i wybije tą szybę. Jakby tą szybę wybiło, no to e, szybka, szybka przeprowadzka z, z domku musiałaby być.
O ja.
Trzeba byłoby, nie wiem, tu jakąś dyktą hotel wziąć, coś w tym stylu.
Do hotelu.
Tu akurat pewnie by problemu nie było. Ale no, takie rzeczy się dzieją. Na drogach też się całkiem sporo dzieje, bo ja wcześniej wyjechałem, jak mniej wiało. Teraz to, to nie, no nie odważyłbym się już. E, no drogi pozalewane, jakieś gałęzie leżą, e, tam wysyłali nam to drzewa już leżą poprzewalane, drogi pozamykane, policja, e, koparki, nie koparki, wszystko po prostu postara się, starają się po prostu służby to jakoś wszystko ogarnąć. A my tak naprawdę powodów do narzekania nie mamy, bo dzisiaj jest sobota, mm, niepracująca, więc tylko się cieszyć, że nie trzeba, yy, nie trzeba w pracy siedzieć w taką pogodę.
No tak, no. No, to
Chociaż czasami może lepiej w pracy? Nie, no nie. <laughs> W pracy to przerąbane, nie?
nie, gdzie?
Tak to sobie w domu siedzimy i,
Pewnie, w ciepełku, w domu, wiesz, przyjemnie.
i nie ma problemów, dokładnie.
Im się zaraz Netflixa załączy i będziemy siedzieć.
No.
Oj, teraz pewnie tam bujają sobie parawan sobie chodzi, pewnie to.
Oliwa właśnie, Oliwka śpi, zaraz się obudzi, <laughs> buja ją, no. Ale naprawdę nie, no właśnie to, co... Właśnie nie buja tak, nie? No bo na, ta, na to, co się dzieje, na to, jaki jest wiatr, To ogólnie czuć, jak, jak pierdyknie taka fala, teraz jest cisza, nie?
Nie, no nie buja się. Teraz tak przycichło widać, zobacz.
Przycichło i to jest właśnie to, że tutaj są takie podmuchy i nigdy nie wiadomo kiedy. O, zobaczcie, teraz znowu te drzewa. Widzicie? Wcale się tak nie bujają. O, tutaj już się buja i są takie większe podmuchy, ale po co jakiś czas po prostu przychodzą takie bardzo, bardzo silne. Wszystkie pola tutaj pozalewane. Też jak jechałem samochodem, to na niektórych polach po prostu jedno wielkie jezioro. Tu, tutaj tylko dlatego, że jest górka, to woda jeszcze nie stoi. W ogóle cieszę się, że jeszcze nasz Starlink tutaj stoi. O, i to jest następna fajna rzecz, bo niektórzy pewnie też w taką pogodę to by internetu już nie mieli, nie? A to, że mamy Starlinka, to jednak też troszeczkę nas ratuje.
Tak, no.
Jak ktoś ma kablówkę, to nie ma problemu, ale już jak ma ktoś jakiś jeszcze radiowy, chociaż chyba już coraz rzadziej taki się zakłada, no to bez internetu. Ale tam musisz włączyć nadmuch, bo szyba już paruje.
Jest włączony.
Tak? O.
Tylko tak lekko, bo nie chciałam, żeby ci szumiało, wiesz, za bardzo.
Może, może za słabo, może, może włącz troszeczkę mocniej, bo jak już widzę, że szyba...
Żeby okna nie uchylę.
Znaczy okna nie uchylaj, bo okna jak uchylisz, to myślę, że, że już go możesz nie zachylić z powrotem. Co, papuszki? E, papuszki dostały zabawkę, zabawkę, ale coś nie, nie, nie są. Myślałem, że po jednym dniu, po dwudziestu minutach jej nie będzie.
Ja to muszę do środka przerzucić.
A one ją tak e, tylko lekko podgryzły, gdzieś tam ją parę, w paru miejscach uciachały i tak naprawdę nic się z nią nie dzieje. Nie są zainteresowane jakoś specjalnie mocno. Tak więc mnie, mnie na pewno czekają wielotysięczne straty, jeśli chodzi o pszczoły, bo
Weź, ja nawet <laughs> nie chcę tego słyszeć.
no, yy, no tak będzie po prostu. Co roku był wiatr i one były zabezpieczone w taki sposób, że no taki wiatr jak był zawsze, to nie powinien nic zrobić.
Zasłonię, żeby na to nie patrzeć.
E, ale tutaj będą, będą straty. Będą straty i o tych stratach dopiero dowiemy się tak naprawdę gdzieś wiosną, bo te pszczoły niektóre pozalewało. E, pozalewało, a że jest pięć stopni Celsjusza, to to cięż, cienko to widzę. Po prostu nie mają jakby szans na to, żeby się e, jakoś ogarnąć. Też duża różnica tutaj e, firankami nie rzuca. Jedyna firanką, którą rzuca, to jest ta tutaj, ale to dlatego, że e, te drzwi mają tam jakąś e, przerwę. A okna tutaj w tych, tych pomieszczeniach są fajne, podwójne i, i w ogóle nie ten, nie? Pamiętasz, jak mieszkaliśmy w domku takim z pojedynczym, pojedynczą szybą? No to, to jakbyśmy teraz byli w takim domku, no to byśmy te, byśmy talerze łapali.
Jejku, no. Ale tam to była masakra.
Talerze by fruwały.
Jakbyś... Chcesz kawę?
Y, możesz mi zrobić kawę, no. Masakra, masakra. Jest tego tam, widzę tylko na te ule patrzę. Czasami wo- czasami wolę nie patrzeć właśnie na zewnątrz.
Zaraz to zasłonię to, żeby nie patrzeć.
Ja już też Olecie raz kazałem zasłonić tą zasłonę, no bo mm, troszeczkę trafia. Teraz to zajmie nam kilka dni, żeby to wszystko z powrotem poukładać i nie możemy tak...
Trzeba chyba ten, drugą kabinę kupić. Żeby to wszystko, wiesz, bo to dlatego, że to jest trzyma ten...
No, chyba drugą kabinę trzeba kupić. E, nie możemy tego też e, ogarniać jutro, bo jeszcze jutro zapowiadają taką samą pogodę. E, tak więc dopiero, dopiero kiedy będziemy to robili? W poniedziałek. I to będziesz musiała ty robić, jak ja będę w pracy. Ja się będę starał e, po pracy gdzieś tutaj doskoczyć. No i tyle, no. Też mnie też zastanawia, co się dzieje na innych pasiekach, ale nawet nie wyjeżdżam. Dobra, co, kończymy. Do kolejnego. Cześć.
Bye bye.
I got a call from my friend saying the concert got rained.